Ona musi być w pionie. Czekaj, czekaj.
Nie, nie możemy.
Wygląda na to, że transmisja ta musi być w pionie, ale dobra, poczekaj. Ten uchwyt się nie blokuje w pionie. To jest problem.
Musimy to zamknąć.
Musimy sobie go zablokować czymś. Ile tu trzeba miejsca? Troszeczkę tu, żeby coś weszło, chusteczkę. Szmatka. O, tak, żeby nam to w pionie było. O! To jest, mamy. Jesteśmy. Nie ma ludziów na razie, ale już jesteśmy. No Lena, siadaj gdzieś. Zobacz, tu są... Tutaj jest czas. Tu jest, że jest na żywo, wiesz? A tutaj, jak się pojawią jacyś ludzie, jak ktoś ogląda, to się pojawi tutaj, wiesz? No. Także próba jest. Próba nie szczelba. Hihi.
<laughs>
To moja kawusia. Patrz, czy się ktoś pojawi. Jak się ktoś pojawi, to się przywitaj.
Tata, ale co to ma znaczyć?
To znaczy, że nikt na nas nie patrzy jeszcze, wiesz?
A czemu?
No bo tak. <laughs> Bo nie ma tam nikogo jeszcze. Nikt tego nie zobaczył. Lencia pierwszy raz to mało się spodziewam, żeby ktoś tu był. Więcej ludzi na TikToku. O, jest ktoś, Lena. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Mamy kogoś pierwszego. I zniknął. Ktoś był.
Był ktoś?
Był ktoś przez chwilę, ale się wyłączył.
A kto?
Lencia, nie wiem kto, tu nie pisze kto, tylko pokazuje ci, ile tych ludzi było.
A czemu się wyłączył?
No nie wiem, może czekał, aż się przywitasz, a ty się nie przywitałaś. <laughs> Żabo. Tak, może sobie tu przesuniemy troszkę bliżej? Jak to jest w pionie? Czy będzie lepiej? Czy będzie gorzej, tak? Pokaż. Może będzie lepiej. Dobra, tata sobie weźmie kawusię na tą stronę. Uwaga. Uwaga, uwaga.
Nie, ja uciekam.
Ej, ale tam nie przechodź teraz.
Czemu?
No gdzie tam poszłaś?
<laughs>
Jakiego mam prestiżowego kubeczka. Kubusiowego. Mamy dwóch widzów, Lena.
Dwóch?
Zobacz, dwie osoby. Możemy pomachać.
Dzień dobry!
Hej, hej, hej.
Hej, hej!
Hej, hej, hej. Możesz się przywitać, powiedzieć, kim jesteś.
<laughs> Kim jesteś?
Lencia, kim ty jesteś?
Ja jestem Lena, a to jest mój tatuś.
I już zniknęli. Nie, to z opóźnieniem chyba jest, wiesz?
Ale czemu z opóźnieniem?
Bo ktoś może się włączyć i zanim my dostaniemy informację, to już może się rozłączyć.
A czemu?
Zobacz, mój kubeczek z kubusiem.
<laughs>
Hi, hi, hi. Nie ma śmiacia. Lena, ale tak nie wędruj, Bączku. O, masz kogoś, zobacz, Lena. Widzisz?
Dzień dobry, ja jestem Lena, a to mój tatuś. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs>
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy, tak?
Tak.
I nie ma. Ktoś się pojawia się i znika.
A czemu pojawia i znika?
Bo mamy jeszcze mało subskrypcji.
O.
Bo nikt jeszcze nie widział. O, ktoś się pojawia. Znowu się ktoś pojawia. Machamy.
Dzień dobry, ja jestem Lena, a to mój tatuś.
Mamy. Witamy, tak?
Tak. Witamy, witamy.
Zobaczymy, czy ktoś zostanie na dłużej, czy nie. Czy nam ucieknie zaraz. Zobaczymy, czy nam ktoś coś napisze. Czy też nie. Na razie nie ma żadnej informacji. A my co mamy, Lena? Pierwszego live'a na 1000 subskrypcji.
No. O, już nie ma.
Ale to może być z opóźnieniem, może ktoś akurat się pojawiać w tym momencie.
<laughs>
Na 1000 subskrypcji.
Hurej, hurej.
Hihihi.
<laughs> Ej, nie opatrz mnie, bo ty już masz gorsze ręce. Ja też nie chcę mieć tak.
Mamy kogoś?
Tak.
Dobra. Dobra, Lena, ale dzikie harce to nie teraz, słuchajcie.
<laughs>
Lena. Nie mamy żadnych pytań, nie będziemy na razie rzucać żadnych tematów. Zajmiemy się naszym silnikiem. No tu sobie przeglądałem trochę rzeczy. Parę rzeczy. O, zobacz. Podnoszenie, holowanie samochodu.
Słuchaj, takie przewracanie na bok malucha to już było opracowane nawet w instrukcji. Tak, nie wiem, czy ktoś jest, czy kogoś nie ma teraz. Zobaczcie, to nie jest jakiś wymysł późniejszy, że ktoś to sobie wymyślił.
Ktoś jest?
Tak, ktoś jest. Jeśli ktoś jest, to witamy.
Witamy!
Ale tak można było samochód przewracać na bok, czyli już w instrukcji było to napisane, że jest to dopuszczane i że samochód jest przygotowany do tego, żeby go na bok przewrócić. Dobra, silnik.
Tata.
Słucham cię.
To mnie już nie ma.
Ciebie już nie ma? Dobrze. Jak ktoś będzie, to ci powiem. No, ktoś się pojawił, Lena, hej. Hej, witam.
Hejka!
Hejka, nie wiem, czy zdążyłaś, czy nie, ale nie.
Hejka, hejka.
Lena, proszę cię, nie wystrasz tego jednego kota.
Dalej ktoś jest. <laughs>
Chyba go wystraszyłaś jednak. Lena, ale proszę cię, bez wielkich popisów, dobrze?
Podlewam kwiatka.
Znowu ktoś jest, Lena. Hej, witamy.
Dzień dobry!
Witamy, witamy.
Co, podlewam kwiatka.
Dobrze, Lenciu. Mamy jakiegoś człowieka, słuchajcie. Live na 1000 subów.
Dzień dobry.
Lenciu, ale proszę cię z boku troszkę. Live na 1000 subów. Nie rzuciliśmy jeszcze tematu. Mam nadzieję, że ktoś coś wrzuci. Ktoś coś napisze i określi nam jakiś temat. Temat 1000 subów. Lena, jak myślisz, jak długo te 1000 subskrypcji się zbierało? Hmm? Myślisz, że szybko czy wolno?
Szybko.
No niestety nie szybko, bo
A wolno.
w tym momencie ile jest? 1000 subskrypcji to 3 lata.
Tata, a pamiętasz, a wiesz, gdzie jest ten grzyb?
Grzyb jest w szopie, ale on w tym momencie wysycha.
A, wysycha.
Nie będziemy go na razie, nic z nim nie będziemy robić, ok?
Na przykład malować.
Musimy kupić do niego rzeczy, żeby go skończyć.
Okej.
Nadwozie i Lencia, to jest coś, co nas interesuje też tu popatrz. Może ja Ciebie zainteresuję, jak tutaj maluchowy.
Tak.
Zobacz, tu masz wszystkie elementy opisane. Jak rozbierać, jak składać. Zobacz. Każdą jedną śrubkę, każdą jedną rzecz.
Są dwa!
O, są dwa. Hej, witamy.
Hej, hej, witamy!
Hej, hej, witamy.
<laughs>
<laughs> Jaka radość, nawet wielka radość z dwóch osób, które się pojawiły, co? Zobaczymy, czy zostaną na dłużej, czy tylko zaglądną. No, ale mamy dwie osoby, słuchajcie, tu mamy rekord. Dwie osoby.
Rekord.
Rekord, to jest nasz rekord. Dwie osoby to jest rekord.
A la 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 rekord.
Lencia i uciekły. Przestraszyłaś ich znowu. <laughs> Ale co jest ważne, Lena, działa to.
Nie.
Umiemy to obsługiwać, na to wygląda. Bo ktoś się pojawia. I nam się pojawia, że jesteśmy, tak? Dobra. Zobacz, Lenciok. Dalej kolejne rzeczy, które nas będą interesować. Jeszcze parę rzeczy chcę sprawdzić, czy jest tutaj opisane rozebranie na takie części pierwsze.
Jeden!
Hej, witamy! Jeśli jeszcze jesteś, hej, witamy.
Hejka! Hej, hej.
My tu w tym momencie sobie przeglądamy. Co to jest? Naprawy samochodów Fiat 126P.
Tak, bardzo dawno temu.
Tylko że ktoś, kto się połączył, to może być albo zainteresowany budową domu.
To jest o malucha, a my mamy malucha w Polsce.
Tak.
I naprawiamy, a za kilka dni możemy go pomalować.
Lena, myślę, że za kilka dni to się może nie udać.
No.
Bo za kilka dni to nawet w Polsce nie będziemy. I bardziej to będzie za kilka lat.
No.
Ale no uciekł nam ten ktoś.
Tata, dalej ktoś jest. O, już nie ma.
Uciekł nam ktoś. Spokojnie, Lencia. Ja się tak spodziewałem, że tak będzie pierwszy raz. Spokojnie. To wszystko. O, to rozbierałem ostatnio, widzisz, Lencik?
To?
Tak, odkręcałem to.
Tak, odkręcałeś to i dałeś nowe te nawet.
Nowe przyciski dałem, no. Nowe śrubki.
Zrobiłeś to?
Ale co to?
To.
No tu jest pokazane, jak jest ściągnięte, zdemontowane.
O. Ała, mój palec.
Zobaczmy, jak to jeszcze jest opisane.
Au, moja główka.
O, masz kogoś, Lena?
Dzień dobry, dzień dobry.
Hej, hej, witamy.
Hej, hej, witamy.
Hej, hej, witamy. Tu mamy następne rzeczy.
Czekaj.
Nie. To jest, Lencia, schemat. To jest schemat elektryczny. Lenki.
Schemat elektryczny.
O, znowu ktoś się pojawia. No to.
Dzień dobry.
Hej, hej.
Skręcam telefon.
No takim śrubokrętem będzie ciężko, Lena, chyba skręcić telefon.
<laughs>
Dobra, ktoś nam znowu.
Uciekł.
No uciekł znowu ktoś.
Czemu tak na długo nie mogą być?
No bo widocznie kogoś to nie zainteresowało. Ktoś włączył, zobaczył. Nie wiem, może ja jestem brzydki, albo może się przestraszył ciebie i wyłączył. I znowu ktoś włączył i wyłączył. Wiesz?
Przed chwilą dotknęłam kubek.
Z Kubusiem.
Z Kubusiem, Kubusiem, to bajka bardzo fajna.
Kubek z Kubusiem. Dobra.
Dobra, wracam.
Myślę, że fajnie by było, Lena, takiego live'a włączyć, jakbyśmy coś przy maluszku robili, tylko że tam jest słaby internet.
No, tak.
No. Aha.
Czekaj, co tutaj?
No patrz, to będziemy wymieniać.
Będziemy wymieniać w Polsce, bo w Polsce mamy malucha.
Tak, myszko, patrz, tu będziemy wymieniać to.
O, ktoś jest.
Hej, witamy.
Hej, witamy. Dzisiaj trochę pooglądaliśmy w książce, jak budować malucha, albo rozbierać, a potem budować.
A z jakiej okazji mamy live'a? 1000
Tysiącu subskrypcji.
<laughs> Subskrypcji. Czyli 1000 ludzi, którzy wcisnęło przycisk subskrybuj.
Tak.
Tak? Super.
Jeszcze nikt nie subskrybował.
O, zobacz, Bąku.
Co? Ej, ja nie jestem bąk.
Bąku, jesteś bąkiem, popatrz.
Nie jestem.
To musimy wymienić. Tutaj dotąd.
Już nikogo nie ma.
To musimy ściągnąć i tu musimy wymienić tą część. Tą część na pewno. Musimy zacząć szukać takich części. 13.
Gu, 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 gu.
Gu, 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 gu. Dlaczego gu, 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 gu?
Nowe pędzelki.
To nie jest chyba za ciekawy temat, Lencia, nowych pędzelków. Zobacz, ktoś się pojawił.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tam były dwa przed chwilą.
O, jeden uciekł. Kogo się przestraszył? Mnie czy ciebie? Jak myślisz? Mnie. <laughs> Myślisz, że mnie?
<laughs> Tak.
Może i tak.
O, ktoś jest. Dzień dobry.
No jest właśnie. Jeden się cały czas chyba jest. Od początku, znaczy od początku. Przed chwilą się pojawił i już nie ma. Czyli ktoś po prostu sprawdza.
Tata, ty go przestraszyłeś.
No cóż ja zrobię? Ja go przestraszyłem? No to moja wina, Lena.
<laughs>
To moja wina w takim razie, przepraszam.
Da, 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 da. Ja się tym cieszę.
Ja go nie chciałem przestraszać. Jakaś jeszcze jedna rzecz.
Idę po coś.
Mhm.
Podlewam telefon.
Wirus.
<laughs> Podlałam to. Są dwa. Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jest radość, są dwa, jest dwóch.
Yeah, radość.
Ale troszeczkę się odsuń, będziecie może lepiej widać, jeśli ktoś jeszcze na ciebie patrzy. No i Lena?
Już nie ma.
Uciekli.
No, uciekli.
Nie wiem, że ich przestraszyłaś. Jesteś straszna.
A czemu jestem straszna?
No nie wiem właśnie, czemu ty jesteś straszna. Czemu jesteś Lena straszna? Ej, uważaj, bo piję.
Idę po coś, okej?
Mhm. Zaraz będziemy kończyć, Lencia.
A czemu?
No bo nie ma dużo ludzi, przetestowaliśmy wszystko, wiemy jak działa. Ktoś się pojawił. Hello, hello! Lena! Zobacz, ktoś jest, a ciebie nie ma. <laughs> Dobrze, wchodzisz czy wychodzisz? Dobra, wchodź. I już zniknęli. I już zniknęli.
Kicia.
Dlaczego już zniknęli?
Dzień dobry.
Układ przeniesienia napędu.
<laughs>
To też jest.
Dzień dobry, jestem Kicia. Au!
Jest już kolacja? Co?
Co to było?
Lena, jest już kolacja?
Nie, jeszcze nie ma kolacji.
Nie ma kolacji? No to jeszcze czekamy chwilę. O, ktoś się pojawił. Dobrze, że nie poszliśmy na kolację.
Dzień dobry, jestem Kicia.
Nie, a ja nie jestem Kicia. Jestem Paweł.
To jest moja Kicia, ja jestem Lena, a to jest mój tatuś, to jest Paweł.
Tak, to jest Paweł. Mam na imię Paweł, tak? No to odpowiedz, Lena, jeszcze raz.
No.
Po co tutaj mamy... O, niestety już nam uciekł ktoś.
O.
Staraj się przywitać może, jak ktoś się pojawi.
Dobra.
Może kogoś zainteresujesz naszym...
Dzień dobry.
Hej! No Lena, proszę. Proszę, teraz ty.
Dzisiaj czytamy książkę, co pisze, jak budować malucha albo rozebrać. I niektóre rzeczy już wymienialiśmy, co tam są. No i w Polsce mamy malucha i za trochę dużo dni będziemy znowu w Polsce.
Na wakacjach, tak?
No tak, na wakacje.
Na wakacjach.
A ja pójdę na plażę kiedyś do Polski z babcią, pozbierać muszelki. Obiecuję, że kiedyś wam pokażę.
Tak, muszelki?
Tak.
Super. To może nagrasz jakiegoś shortsa chociaż, co?
No.
I pokażesz wszystkim, tak? <laughs> Dobrze, Lenciu. Tak, Lenciu.
O, już kogoś nie ma.
No nie ma. Znowu się ktoś pojawił i zniknął.
A tu sobie przeglądam.
Powiedziałam, że pokażę. <gasps> Dzień dobry!
<laughs>
Oj, Kicia, przywitaj się. Dzień dobry!
Co to jest ta kicia?
Kicia, kicia, moja kicia, co umie grać. Widzicie ten obrazek, to znaczy, że umie grać.
Pokaż. Aha. Może odtwarzać umie. No to Lena mów. Przywitaj się znowu.
Dzień dobry. Dzisiaj czytamy książkę, co pisze w niej, jak zbudować malucha albo rozebrać i trochę zrobiliśmy już rzeczy, a za niedługo będziemy w Polsce, będziemy rozbierać malucha chyba, a za niedługo dni, no to ja idę na plażę z babcią, pozbieram muszelki i wam pokażę kiedyś.
Tak, proszę.
A tu jest kicia.
To jest kicia.
Kicia, miau, miau.
Super.
Już nikogo nie ma.
Już nikogo nie ma.
Miau.
Dobra.
Miau. Dzień dobry!
Dzień dobry, ktoś się pojawił.
To jest moja kicia, umie grać. Tu pokazuję na obrazku. O, już nie ma.
Mhm. Dobra.
Miau.
Miał.
<laughs>
Dobra, ja proponuję kończyć, Lencik. Na dzisiaj wystarczy.
No, musimy na kolację.
Idziemy na kolację.
Dzień dobry!
Dzień dobry. A ktoś się pojawił. No to jeszcze możesz, proszę bardzo, jeszcze raz, Lena.
To jest moja kicia, ale dzisiaj oglądamy coś bardzo ważnego, że taką książkę, jak zbudować malucha, teraz możesz pokazać. I trochę rzeczy zrobiliśmy.
Proszę, Lena, pokazuję.
Wymieniliśmy rzeczy, na przykład przyciski, malowaliśmy w środku.
Mhm.
Michał, mój brat, też pomagał malować w środku, ale wyciągaliśmy krzesła i teraz są znowu w środku. Czasami udawamy, że jeździmy, ale jeszcze nie umie jeździć.
<laughs> Tak do przodu umiesz trochę, co? 2 metry.
No tak, do przodu tak, ale ktoś musi popychać.
No, ktoś musi być silnikiem. Dobra, Lencik, kończymy?
Pa!
Dobra, kończymy.
Pa, pa! Jutro też zrobimy.
Czy na pewno chcesz przerwać? Tak. Dobra, koniec.